Drugi tom Alfabetu Idei, dostępny w wydawnictwie Capital Book. Polecam serdecznie.
O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie. Nowy rok to czas, kiedy składamy sobie życzenia, a sylwester to ten moment, kiedy, kiedy o północy dzwonimy do siebie, wysyłamy sobie es em esy, życząc sobie wszystkiego najlepszego. Ja, dziennikarz śledczy, też nie mogę pominąć tej okazji, żeby złożyć życzenia i oczywiście, jak to zwykle, będę zaczynał od tych, o których mówię najwięcej, czyli od polityków. Z okazji Nowego Roku mam dla polityków życzenia. Zacznę od najniższej półki, czyli od miasta stołecznego Warszawy. Prezydentowi Rafałowi Trzaskowskiemu życzę jak najczęstszych kontaktów z buspasami i z fotoradarami. Życzę mu gorąco, aby musiał stać dłużej w pas, na pasach na głównych drogach, kiedy będzie dojeżdżał do swojej siedziby i żeby za każdy wjazd na buspas został ukarany, tak jak karany przez niego są dziesiątki kierowców. Co więcej, życzę też Rafałowi Trzaskowskiemu, żeby musiał długo szukać miejsc parkingowych za każdym razem, kiedy będzie wjeżdżał do tych miejsc w Warszawie objętych strefą płatnego parkowania, bo to on jest autorem tych absurdów polegających na rozciąganiu strefy płatnego parkowania nawet w strefy zamieszkania przez ludzi. Utrudniał ludziom życie, także niech sam jak najczęściej ma problemy z parkowaniem, niech sam jak najczęściej szuka miejsc, niech sam jak najczęściej biega potem wiele set metrów na spotkania z centrum, w którym nie można zaparkować. Antoniemu Macierewiczowi z okazji Nowego Roku życzę dwóch rzeczy. Życzę, żeby po pierwsze wyłapał wszystkich ruskich agentów, jacy tylko są, ze szczególnym uwzględnieniem jego otoczenia, a po drugie mu życzę, żeby w końcu doszedł do prawdy o Smoleńsku. Antoni Macierewicz, jak wiadomo, stanął na czele podkomisji smoleńskiej, od której sam Jarosław Kaczyński mówi, że jej celem jest dochodzenie do prawdy, a nie dotarcie do prawdy. Także życzę Antoniemu Macierewiczowi, żeby w końcu po wielu, wielu latach trudnej służby dla Polski dotarł w końcu do tej prawdy i żeby na zasłużoną emeryturę, która go już niebawem będzie czekać, odszedł z poczuciem spełnienia w obu tych kwestiach. Radosławowi Sikorskiemu życzę mniejszego ego. Jak wiadomo, jak Państwo pewnie pamiętacie, to prezydent Lech Kaczyński kiedyś powiedział Sikorskiemu: pańskie ego jest rozdęte do rozmiarów monstrualnych, na co Sikorski odpowiedział: jak nie przestanie mnie pan obrażać, to wyjdę. Widać przez te lata, które minęły od śmierci świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego, że wiele rzeczy się w polskiej polityce zmieniło i ego Radka Sikorskiego też się w polskiej polityce zmieniło, bo urosło jeszcze bardziej. Myślę, że Nie, nie będzie od rzeczy, jeśli pożyczę z tego miejsca Radkowi Sikorskiemu, żeby wszyscy w Brukseli mówili o jego zasługach, żeby nowa telewizja polska po prostu rozpływała się nad permanentnymi festiwalami zachwytu nad jego osobą za te wiekopomne osiągnięcia, jakie ma na polu budowania silnej Polski na arenie międzynarodowej, bo przecież to, że nas wszyscy lekceważą, to nie jest w żadnym stopniu skutek tego, że Sikorski zniszczył polską dyplomację, tylko skutek zakulisowej gry, że po prostu taka gra pozorów, żebyśmy wszyscy tutaj myśleli, że jesteśmy słabi, bo w rzeczywistości jesteśmy silni. Także życzę Radkowi Sikorskiemu tego, żeby mu się ego trochę zmniejszyło na stare lata, na ten ostatni czas jego urzędowania w polityce w fotelu ministra spraw zagranicznych. Bartłomiejowi Sienkiewiczowi, jak przystało na ministra kultury, życzę więcej kultury. Pamiętacie Państwo, jak Bartłomiej Sienkiewicz zasłynął tym, że się pijany zataczał w Sejmie, ale to było jeszcze przed tym, jak objął resort kultury, także życzę mu, że, żeby już jako minister kultury, jak się będzie zataczał, to żeby się zataczał bardziej kulturalnie, bo w końcu patrzy na niego jego pradziadek Henryk Sienkiewicz i nie do końca jest z niego dumny. Poza tym życzę Bartłomiejowi Sienkiewiczowi, żeby ci dziennikarze, których wprowadził do telewizji polskiej, opisywali go w takim świetle, jakim jest naprawdę, bo przecież wprowadził tam samych asów polskiego dziennikarstwa, samych asów polskiego biznesu do zarządzania i w ogóle ochach, będzie nam ta telewizja teraz grała i nadawała po prostu w sposób idealny. Także niech Bartłomiej Sienkiewicz znajdzie czas na oglądanie telewizji, która jego też będzie na pewno przedstawiać. Władysławowi Kosiniakowi-Kamyszowi życzę, żeby stał dzielnie na czele naszej niezwyciężonej armii, która na pewno odebrana spod ręki Mariusza Błaszczaka, a wcześniej wrażego Antoniego Macierewicza, będzie teraz, stanie się na pewno siłą numer dwa, nie tylko w całym, w całym, na całym świecie, ale też w całej galaktyce. Na pewno armia kierowana przez, przez Władysława Kosiniaka-Kamysza stanie się gwarantem naszego bezpieczeństwa na wypadek rosyjskiej agresji. Także życzę Kosiniakowi-Kamyszowi, żeby jego sukcesy w budowaniu siły i sprawności polskiej armii codziennie obserwował ze swojego kremlowskiego tronu Władimir Putin. Władimir Putin, jak wiadomo z mediów nieprzychylnych Kosiniakowi-Kamyszowi, już raz ucieszył się na wieść o tym, że Kosiniak-Kamysz razem z Cezarym Tomczykiem zlikwidowali podkomisję złowrogiego Antoniego Macierewicza, także skoro raz się cieszyli, no to nie mam wątpliwości, że to tylko taka, taka była prowokacja malutka, że to tak tylko zrobił Kosiniak-Kamysz dla uśpienia czujności wroga, bo teraz na pewno wszelkie jego pozostałe działania jako szefa naszej niezwyciężonej armii to będą już Putinowi spędzać sen z powiek.
Tym bardziej, że, że Kosiniak-Kamysz wycofał się też z zakupów dla polskiej armii, między innymi w Korei. Także życzę mu, żeby ta armia nam nas broniła, nawet pozbawiona tego sprzętu, którego, który zamówił Mariusz Błaszczak. Odchodzącemu, w zasadzie odeszłemu komendantowi głównemu policji, panu Jarosławowi Szymczykowi, życzę, żeby wszędzie witano go wybuchami radości, ale nie z granatników, żeby jego, jego postać tutaj jako człowieka, który mężnie przeprowadził policję przez największe śledztwa w swojej własnej sprawie, żeby historia go za to zapamiętała i wpisała go do podręczników historii jako człowieka, który potrafił w, nie, w sposób niezauważony przez policję i służbę celną i Straż Graniczną przewieźć granatnik z Ukrainy przez granicę nielegalnie, a potem z tego granatnika wystrzelić w swoim gabinecie tak, że nikt po wielu latach nie wie nawet, o co tam chodzi i chodziło. Zbigniewowi Ziobrze życzę oczywiście zdrowia. No, sparaliżowała nas wszystkich, a mnie zwłaszcza jako jego wieloletniego nieprzyjaciela i przeciwnika procesowego, informacja o tym, że wyjechał drogi Zbyszek gdzieś tam w województwo lubelskie na leczenie raka krtani. Martwimy się wszyscy, bo przecież rak krtani powoduje problemy z mową, z wysławianiem się, a kto jak kto, a Zbigniew Ziobro będziesz miał przecież bardzo dużo do powiedzenia w prokuraturach, do którego częstych dowożeń życzyła mu nawet sama pani prokurator Ewa Wrzosek. Także zdrowiej, kochany Zbyszku, bo jakże przecież zapełnimy te protokoły twojego przesłuchania, które trafią kiedyś do annałów podręczników historii czwartej Rzeczpospolitej, jeśli przestaniesz mówić. Ja sam czekam na nasze spotkania w prokuraturze z wielką niecierpliwością w przyszłym roku. Wiem, że to i owo będziemy sobie mieli do powiedzenia. No, a ja jeszcze będę musiał wrócić po tych przesłuchaniach, widzisz, do domu, a ty nie. Także zdrowia, zdrowia, drogi Zbyszku, zdrowia, przede wszystkim zdrowia, bo bardzo mnie niepokoi informacja o twoim raku krtani. Szymonowi Hołowni, marszałkowi Sejmu, życzę, żeby w końcu skończył nowicjat i to nie jeden, a dwa aż, bo jak państwo pamiętacie pewnie z jego życiorysu, to dwukrotnie marszałek Hołownia zaczynał nowicjat i żadnego nie skończył. Życzę też Szymonowi Hołowni, żeby Sejm pod jego światłym kierownictwem odzyskał to, o czym on tak dużo mówi, czyli autorytet i powagę w społeczeństwie. No, rzeczywiście podjął się marszałek Hołownia zadania tytanicznego i prawie że niewyobrażalnego, żeby w oczach społeczeństwa odzyskać, odbudować autorytet Sejmu, więc niech buduje, niech się stara, żeby mu ten autorytet polskiego Sejmu w oczach opinii publicznej wyrósł tak silnie jak kaktus na pustyni Llano Estacado.
Mam nadzieję, że te życzenie się spełni i w przyszłym roku będę mógł mu już życzyć z okazji nowego roku tylko umacniania tego potężnego autorytetu Sejmu w oczach opinii publicznej. Donaldowi Tuskowi życzę, żeby mu te konkrety wyrosły po prostu jak grzyby po deszczu, zwłaszcza trzy. Pierwszy to, to babciowe, żeby mu się spełniło, bo tysiąc pięćset złotych podobno ma być ze skar- Skarbu Państwa dla babci, która się opiekuje wnuczkiem wtedy, kiedy jego mama pracuje zawodowo. Także myślę, że to jest taki perfidny plan Donalda Tuska, żeby odebrać Kaczyńskiemu już na zawsze jego twardy elektorat, czyli te tak zwane babcie, więc nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć Tuskowi, żeby mu to babciowe wykwitło w sondażach wyborczych, no bo przecież któraż to babcia nie chce tysiąc pięćset złotych od Tuska dostać do emerytury, zwłaszcza w okresie przedświątecznym. Zresztą myślę, że Tuskowi też by nieźle zrobiło, gdyby do babciowego dodał dziadkowe. Jakże to może tak po politycznie poprawny rząd, którym nawet ministerkę równości powołano, dawać tysiąc pięćset złotych tylko babciom, a nie dziadkom. Także, także życzmy Tuskowi, żeby, żeby znalazł też pieniądze po tysiąc pięćset złotych nie tylko na babcię, ale i na dziadka. Życzmy mu też, żeby te sześćdziesiąt tysięcy złotych, które obiecał jako kwotę wolną od podatku, żeby o tym nie zapomniał, żeby w ogóle nie zapominał o swoich obietnicach, bo przecież często mu się to ostatnio zdarzało. Oprócz tego życzę Donaldowi Tuskowi częstych kontaktów z fotoradarami. To nie kto inny, tylko Tusk przecież zaczął w dwa tysiące siódmym roku rozbudowę jakąś paranoiczną zupełnie sieci fotoradarów, tam gdzie nie są one potrzebne, więc życzę mu, żeby teraz jego łapały te fotoradary, chociaż to nie on będzie musiał za to odpowiadać, bo przecież będzie wożony limuzyną rządową, no ale mimo wszystko, żeby od czasu do czasu jakiś głupi papier musiał wypełnić z inspekcji transportu drogowego, wskazujący, kto tam prowadził albo, albo yy, kto zmuszał kierowcę Tuska do przekraczania prędkości, et cetera, et cetera. Panu Tuskowi i panu prezydentowi Dudzie życzę jeszcze jednej rzeczy. Życzę, żeby te nosy tak bardzo się im nie, nie świeciły na y, brązowo, kiedy, kiedy biegają i klęczą przed Unią Europejską, bo jak wiadomo, to już jest ten poziom braku godności, że można go porównać tylko do wkładania nosa w odbyt eurourzędnikom. I o ile Donald Tusk się już w tym wyspecjalizował przez lata, o tyle Andrzejowi Dudzie można byłoby jeszcze życzyć, żeby mu garnitur w okolicy kolan nie pękał, jak będzie klękał tak regularnie przed włodarzami z Unii Europejskiej i spełniał w podskokach ich wolę i nadskakiwał im we wszystkim, w czym tylko nadskakiwać im można.
Ja przypominam, że koledzy konfederaci podarowali kiedyś Andrzejowi Dudzie klęcznik, taki bardzo wygodny. Nawet ta część, gdzie się klęczy, jest wyłożona jakąś skórą i, i jakimś takim materiałem miękkim, więc życzę panu Andrzejowi Dudzie, żeby na, na, na międzynarodowe negocjacje nigdy nie zapominał tego klęcznika, bo będzie po prostu mu wygodniej. Grzegorzowi Braunowi życzę tego, żeby stał się twarzą polskiego przemysłu produkcji gaśnic, żeby historia o nim nie zapomniała jako człowieku, który szczególne ma zasługi dla rozwoju tej akurat branży przemysłu i żeby te wszystkie koszulki i jego gaśnice z jego wizerunkiem sprzedawały się na pniu, generując dochód dla Skarbu Państwa, z którego przecież utrzymywany jest Grzegorz Braun. Komisarzom politycznym PiSu, udającym obiektywnych dziennikarzy, życzę, żeby w tym roku, który będzie dla nich znacznie chudszy bez reklam ze spółek Skarbu Państwa, nie zabrakło im nigdy wazeliny, zarówno panu Sakiewiczowi, jak i panu Karnowskiemu, jak i panu Rachoniowi, jak i wszystkim tym innym, którzy karmili nas tą obrzydliwą, tępą propagandą za pieniądze pisowskie. Życzę wszystkim im, żeby w tym roku nie zabrakło im na wazelinę, którą będą wchodzić tam, gdzie wchodzili przez lata za pieniądze podatnika. Mam tylko nadzieję, że łaskawy Donald Tusk, podwyższając ceny i tworząc ten okres złobytu, z pewnością zadba o to, żeby wazelina nie podrożała i żeby ci komisarze polityczni mogli dalej wchodzić tam, gdzie przez lata Jarosławowi Kaczyńskiemu wchodzili i wchodzą. A szanownym Państwu życzę z okazji Nowego Roku tego, żebyśmy robili swoje. Jak słusznie zauważył kiedyś Wojciech Młynarski, świętej pamięci Wojciech Młynarski, niejedną jeszcze paranoję przetrzymać przyjdzie, robiąc swoje. I ja Państwu życzę właśnie tego, żebyśmy w nowym roku robili swoje, nie patrząc na tą głupotę, na to dziadostwo, na tą arogancję władzy, żebyśmy po prostu przetrwali tego Tuska, tak jak przetrwaliśmy wcześniej Kaczyńskiego, Morawieckiego i wszystkich innych. Wszystkiego najlepszego w nowym roku życzę wszystkim oglądającym mój kanał. Do zobaczenia.